Witam Was serdecznie, moje drogie panny, w horoskopie astrologicznym na marzec. Moi kochani, oczywiście horoskop astrologiczny, który dla Was robię, jest to wyjątkowy horoskop, który analizuje aktualne tranzyty, aktualny taniec, jak to w cudzysłowie można powiedzieć, taniec planet na nieboskłonie, który mówi nam o tym, co się będzie działo dla osób spod danego znaku w danym miesiącu. Kochani, horoskop jest robiony na znak wschodzący. Nie jest to horoskop taki standardowy, jak robi większość astrologów, większość tarocistów, wróżbitów i tak dalej. Jest to na znak wschodzący, czyli, moi kochani, na nów, oczywiście poprzedzający dany miesiąc, ponieważ no, nów jest mniej więcej o tej samej porze, ale on dotyczy całego miesiąca. Robię ten horoskop już od wielu, wielu lat i on, powiem Wam szczerze, jeżeli chodzi o praktykę, sprawdza się najlepiej. Pamiętajcie jednak dodatkowo oczywiście, moi kochani, że horoskop będzie dotyczył, taki jak ja prognozuję, tylko spraw, które są widoczne, które widać, że będą miały znaczenie. Nie omawiam, jakby można powiedzieć, wszystkiego i dla wszystkich, z tego powodu, że nie ma to najmniejszego sensu, bo sprawy mało wyraźne, sprawy, które nie mają jakby większego znaczenia w horoskopie, no to może i one się wydarzą w Waszym życiu, ale będą tak nikle odczuwalne, że praktycznie nie będą miały żadnego znaczenia. Dlatego robię to zawsze horoskopy na znaki wschodzące, aby ta siła przekazu była jak najlepsza, jak najbardziej dotyczyła osób spod danego znaku zodiaku. I moi kochani, na pewno jeżeli chodzi o panny, moi drodzy, to jeżeli to dom horoskopowy siódmy, czyli partnerstwo, moi kochani, będzie miało dla Was w marcu ogromne znaczenie. Mamy tutaj oczywiście koniunkcję Słońca do Księżyca, to widzicie na załączonym obrazku, ale mamy też tutaj jeszcze oddziałującego na descendencie Saturna, no i jeszcze do tego, kochani, Neptuna. W tym wszystkim można powiedzieć obrębie domu horoskopowego siódmego, czyli naszego partnerstwa, naszych zasad dotyczących współżycia będzie się dosyć działo. Tak, dobrego albo też no niedobrego, wszystko zależy od tego, czego Wy oczekujecie od życia. Moi kochani, na pewno koniunkcja Księżyca ze Słońcem powoduje, że taki troszeczkę okres napięciowy, tak, powoduje, słuchajcie, no, koniunkcja jest pozytywnym z drugiej strony, z jednej strony aspektem, tak, ale jednak ta koniunkcja z Księżycem może powodować, że pewnego rodzaju cele, idee połączone z emocjami nie do końca mogą, wiecie, tak rezonować ze sobą, z tego powodu, że mamy tutaj wpływ Saturna. Czyli, moi kochani, to, co chcemy osiągnąć w partnerstwie, to, co chcemy osiągnąć w naszych relacjach międzyludzkich, będzie niestety hamowane w tym miesiącu przez Saturna, który jest oczywiście, jak wiecie, dużym malefikiem, czyli planetą, która będzie to wszystko tłumiła, będzie wszystko hamowała, będzie powodowała, że pewnego rodzaju właśnie nasze oczekiwania nie będą mogły zostać spełnione w sposób szybki, w sposób planowy, tylko będą wymagały naprawdę sporej pracy, respektowania pewnych zasad, które niekoniecznie chcemy, aby były takie, wiecie, no, starannie układane, ponieważ to wszystko czasami powoduje właśnie spowolnienie, powoduje, że to, co chcemy, aby wreszcie nastąpiło, no jest na wyciągnięcie ręki, ale nie możemy tego dotknąć, ponieważ ten Saturn nam to nieszczęśliwy blokuje. I tak to będzie wyglądało, kochani, moje drogie panny, w partnerstwie w tym miesiącu. Dodatkowo, moi kochani, mamy tutaj Neptuna. No niestety Neptun, moi drodzy, powoduje, że występuje duża ilość złudzeń, czyli co do tego partnerstwa pewnego rodzaju złudzenia i takie jak mam to powiedzieć, takie zamglenie krawędzi tego, co faktycznie jest, no, może wpływać dosyć negatywnie, dlatego na pewne sprawy warto spojrzeć z innej perspektywy. Ale moi kochani, dodam Wam jeszcze coś takiego, że ta koniunkcja Słońca z Księżycem, o której mówiłem, aspekt z jednej strony pozytywny, z drugiej delikatnie napięciowy, ponieważ tam będzie wpływ na descendencie Saturna, to już też mówiłem, Słońce i Księżyc jest w trygonie do węzła południowego, no, negatywnego, tego takiego delikatnie mówiąc maleficznego. Ten węzeł będzie z jednej strony jakby wyciągał tą pozytywną energię, a z drugiej strony mamy węzeł północny, moi kochani, węzeł pozytywny, węzeł beneficzny, który będzie dodawał w sekstylu tych emocji, ale tych pozytywnych, więc mamy tutaj wpływ węzłów karmicznych, czyli węzłów księżycowych na nasze poczucie tego, co będzie się w tym partnerstwie działa, czyli ogólnie rzecz powiem tak, przeszłość z przyszłością i z teraźniejszością będą na siebie zachodziły. Czy pozytywnie, czy negatywnie, nie wiem, na pewno nie będzie nudno, na pewno, kochani, nie będzie tutaj, jakby można powiedzieć, takiego marazmu i takiego, jakby można powiedzieć, oczekiwania na to, co się stanie. Będziecie zaangażowani w ten aspekt życia na pewno i to mocno zaangażowani. Spodziewajcie się, że tutaj nie ma czasu na odpoczynek, tylko walka o związek, walka o partnerstwo. Jeżeli szukacie szczęścia w tej miłości, to musicie niestety się, moi kochani, troszeczkę wysilić. Dalej, następnym aspektem, następnym domem, który na pewno będzie wpływał na wasze życie w tym miesiącu, moje drogie panny, będzie dom horoskopowy 10, czyli kariera, rozwój kariery, rozwój celów zawodowych. Mamy tutaj Marsa. Mars, malefik, planeta trudna, planeta wojownicza, planeta o negatywnej, agresywnej energii, która może mówić o kłótniach, niezgodzie, waśni, takiemu czasami niezdrowym podejściem, czasami Mars się charakteryzuje, no często się właściwie charakteryzuje niezdrowym podejściem do życia, ale moi kochani, mam do Was dobrą wiadomość, Mars w tym Waszym horoskopie jest dzisiaj pozytywnie aspektowany, czyli jest w trygonie do Merkurego, czyli Merkury, planeta komunikacji, planeta jakby wiedzy otrzymywania i wiedzy jakby dawania, planeta rozwoju, planeta umów. I tutaj bym powiedział, że rozwój kariery będzie zasilany właśnie energią Marsa, ale tą sportową, tą rywalizacyjną w dobrym słowa znaczeniu. Więc jeżeli planujecie coś, moje drogie panny, jakiś rozwój kariery, awans, zmianę profilu swojego działania zawodowego, to jest dobry na to czas, ponieważ Mars z pozytywną energią pozwoli na realizację waszych celów, więc moi kochani, do działania, do walki tutaj nie ma czasu na czekanie, ponieważ macie tylko na to 30 dni, moi drodzy, więc lepiej zacząć wcześniej niż zacząć coś za późno. Moi drodzy, następny dom horoskopowy to dom horoskopowy ósmy, który na pewno będzie miał dla Was znaczenie, to jest dom w starej astrologii klasycznej, dom zagrożeń życia. Tego nie bierzemy pod uwagę. Ja uważam ten dom za pewnego zagrożeń, ale zagrożeń w kwestiach, jeżeli chodzi o planety, które są tam zawarte i jakie robią, jakie są aspekty tych planet. Tutaj bym powiedział, że ja tak to uznaję, że takie zagrożenia, ale jest to też dom naszego stanu posiadania, ale wspólnego, czyli z kimś, nie sami, tylko na przykład z żoną, z małżonkiem, z partnerem i tak dalej, ale też są to kredyty, pożyczki, spadki, coś takiego. I muszę Wam powiedzieć, moi kochani, że moje drogie panny w domu horoskopowym ósmym, czyli w tych tematach, o których przed sekundką powiedziałem, macie Jowisza i macie, kochani, Wenus, czyli kasa. Powiedziałbym tak, stan waszego posiadania wspólnego z kimś, ewentualnie pożyczki, coś takiego, jeżeli się staracie, to otrzymacie, na pewno otrzymacie, będziecie mieli szczęście na dobry procent, a patrząc z innej perspektywy, może się powiększyć stan wspólnego posiadania z partnerem, czyli, kochani moi, w waszych związkach, w waszym partnerstwie dojdzie do zwiększenia stanu, jak powiedziałem piąty raz, stanu posiadania. Czyli nie waszego wewnętrznego, ale ogólnego tego, co macie z kimś. Moi kochani, super perspektywa. Jowisz da wam szczęście, coś albo wygracie, albo będzie jakiś spadek nieoczekiwany. Nie, oczywiście nie życzę nikomu, żeby ktoś wam z rodziny umierał, żeby był jakiś spadek, ale może być to spadek nieoczekiwany nawet od osoby, której po prostu nie znacie, albo z jakiejś dalszej rodziny, bo tutaj widać duży, duży, można powiedzieć, przypływ gotówki, przypływ szczęścia, na którego czasami komuś zazdrościliście. Moi kochani, albo ktoś wam będzie zazdrościł. Powiem wam tak, powiem wam dlaczego. Dom horoskopowy 12, czyli dom Upadający dom takiego, ja to zawsze nazywam ten dom kloacznym, dom takiego brudów zebranych z całego horoskopu. Mamy tutaj Lilith, macie, kochani. Lilith, pierwsza żona Adama, jakby ktoś nie wiedział. Lilith bogini, czyli demonik, taki demon, który żywi taką nienawiść. Lilith to jest taki punkt energetyczny, punkt energii, takiego przeciwieństwo księżyca, to jest czarny księżyc, to jest, kochani, ciemny księżyc, w zależności od nazewnictwa, który pokazuje negatywną energię, nie tą pozytywną, te pozytywne emocje księżyca, tylko te negatywne. I tutaj ta Lilith jest u Was w domu horoskopowym 12, co może mówić o tym, że poczujecie się, że macie jakichś ukrytych wrogów, którzy żywią do Was nienawiść, jakieś, żyją do Was nieczyste emocje, tak? Ponieważ on jest w horoskopie, w domu horoskopowym 12, czyli takich ukrytych wrogów. Ale moi kochani, ta Lilith jest akceptowana, można powiedzieć, z jednej strony pozytywnie zarówno trygonem z Jowiszem i trygonem z Wenus, czyli dwoma benefikami, dwoma dobrymi planetami, dwiema bardzo dobrymi planetami, które przyniosą Wam szczęście, spełnienie Waszych marzeń, które są, jak powiedziałem przed chwilą, w domu horoskopowym ósmym, w tym domu wspólnego stanu posiadania. Więc ta zazdrość, która będzie w stosunku do Was, ta jakby nienawiść, to co nie może ktoś osiągnąć, ponieważ Wy to macie, z jednej strony będzie pozytywna dla Was, ponieważ ktoś Wam zazdrości czegoś, co dostaniecie, i Wy się nie będziecie musieli z tym nikim po prostu dzielić. Wasi wrogowie, z drugiej strony można powiedzieć, kochani, no nie wiem jak to podjąć, to powiem Wam szczerze, wasi wrogowie powinni do Was żywić taką nienawiść, takie zazdrość, a oni właściwie nie będą żyli. Tak jakby po części jakby cieszyli się, choć albo ich działanie bo z jednej strony negatywne spowodowało, że się zakończy, że się jakby odwróci i będzie pozytywne i przez to Wy coś zyskacie, przez ich sami się po prostu jakby, można powiedzieć, zakręcą wśród tych swoich podłości i przez co stracą, a Wy, moi kochani, zyskacie. Bardzo dobry horoskop, moi kochani, na powiększenie stanu posiadania. Moi drodzy, jeszcze bym coś tutaj mógł Wam dodać, co Wy tutaj będziecie jeszcze miały w tym horoskopie, w tym miesiącu. Praca. Moi drodzy, na pewno jeżeli chodzi o pracę, to Merkury negatywny aspektowany przez Urana spowoduje, że komunikacja w pracy, ale to, co wykonujecie, tak, tu gdzie jesteście, to, co robicie, no nie będzie taka fajna, tu mogą być jakieś problemy, tu mogą być jakieś zmiany zasad waszej pracy, ktoś może Wam dać zadania, które są do Was niemiłe, ktoś będzie chciał coś zmienić, wasze miejsce pracy, zmienić wasze obowiązki na takie, które niekoniecznie mogą Wam po prostu podpasować, ale kochani, umiejętna rozmowa, umiejętne wykorzystanie energii nie w negatywie, tylko w podejściu pozytywnym, czyli bo ten Merkury sam jest w trygonie z Marsem, czyli jak powiedziałem, on będzie taki, on będzie zasilał Was Taką pozytywną energią spowoduje, że będziecie potrafili jakoś się dogadać, aby te skutki tych zmian nie były dla Was tak negatywne, jak tutaj zapowiada to kwadratura Urana, znaczy kwadratura Merkurego do Urana. No więc, moi drodzy, tak to ogólnie wygląda. Postarajcie się to wszystko załatwić nie w negatywny, tylko w bardziej taki no, energiczny, ale pozytywny sposób. Uwaga troszeczkę na zdrowie, powiem jeszcze, mamy tutaj Plutona w szóstym domu horoskopowym. Pluton to zdrowie, praca też i tutaj mam tak intuicyjnie, że z tym zdrowiem to powiem Wam tak. Ja bym, jeżeli możecie, moje kochane panny, kto ma jakieś wątpliwości, kto czuje, że coś tam się czai ze zdrowiem niedobrego, to polecam oczywiście lekarza pierwszego kontaktu, jakieś takie, słuchajcie, badania okresowe na pewno, moje kochane panny, nikomu nie zaszkodzą. Moi drodzy, dziękuję, że ze mną jesteście, moi kochani. Oczywiście, jeżeli komuś się moje filmy podobają, to poproszę subskrypcję, czyli naciśnięcia tego czarnego tego dzwoneczka, nie czarnego, on jest biały, jak nie jest naciśnięty, musi być czarny, dzwoniący, to jest subskrypcja. Serdecznie wam za to dziękuję. Oczywiście poproszę lajki, komentarze i udostępnienia moich filmów wszystkim, którzy się interesują ezoteryką, astrologią, tarotem i tak dalej. Moi kochani, pomimo tego wszystkiego, co Wam tu powiedziałem z horoskopu, życzę Wam dużo szczęścia, spełnienia marzeń, energii do działania i energii w osiąganiu własnych celów i fantazji oczywiście, nawet rzeczy, które są bardzo, bardzo trudne. Pozdrawiam, trzymajcie się, do następnego filmu. Hej, drogie pany.